Mhm. Dobra, idę do siostry. Hejo. O, hej, co tam? Mam dobrą i złą wiadomość. Jaka jest ta? Na początek dobra, lubię pozytywy. Wiem akurat. Dobra. Dobra jest taka, że nauczyłam się kontrolować, kiedy mogę na przykład zostać wilczkiem, a kiedy nie. Okej, pokaż. Na przykład teraz się zmień. Okej. I co? Fajnie wyglądam. Chwila, ale ty inaczej wyglądasz. Nie ma tego ząbka takiego wystającego. I masz inne futra. Wiem, właśnie byłam ten, u... No po prostu się tak zmieniłam. I byłam u fryzjera, psiego fryzjera. A ząbek sobie spiłowałam. Jak? No normalnie, przecież jakby nie masz teraz kciuków ani nic. To jak ty to zrobiłaś? Ym, no, zrobiłam to tak, że po prostu mogę zrobić tak, że na przykład jestem, ale to jest bardzo, ale to mogę tylko zrobić w nocy. Dobra, jak? Że mogę zrobić tak, że mogę być jednocześnie człowiekiem, a drugocześnie tym czymś. Czyli alfą. No, fajne, co? Bardzo, chodźmy do brata się pochwalić. Okej. Może idziemy do parku psiego, skoro nie wyglądasz aż tak alfowo. Chwila, co to za pies? Co to za pies? To nie jest pies. Nasz alfuś. Nasz alfuś bez kitu. No, idziemy z nią do parku psiego? No, wygląda jak pies. Ale ja mam lekturę. Muszę ją czytać. A dzisiaj już czytałeś? No to poczytasz w parku. Ej, no dobra, biorę torbę. Chcesz coś spakować? A ty może... A ty może Fausti? Dobra. Okej, chodźmy. Hał, hał, jesteśmy. Dobra, ale nie mów przy ludziach. Dobra, luzik, arbuzik. No ale on ma rację, faktycznie nie mów przy ludziach. Dobra, nie będę u piciu. Chce mi się pić. Niam, niam, pyszne. Dobra, chodźcie ze mną. Dobra. Ej, patrz, jaki mały słodziak. Fa- fajny pies. Nie, ja jestem lepsza. A gdybyś była taka mniejsza, umiesz? Nie wiem, ale chyba umiem. Tak, umiem, umiem. Świetnie. Dobra, to my tu poczekamy. Ym, dokładnie ja poczekam. Ty się nie chcesz z nią pobawić? Mhm. Ej, ze mną masz się bawić, a nie z tym kudłem. Dobra, okej. No. Po co spakowałeś to z Eskimo? To jest jej ulubiona... Dobra, nieważne, nie przeszkadzać mi, ja tu czytam. Dobra, chodźmy. Hmm. To jest moje terytorium. Spadać mi stąd.
Au. Pięknie, Alfuś! Alfuś? Tak, to jest takie imię. Psie imię. No. Hmm. Ej, ten wilk jest jakiś dziwny. Ten pies, no wiesz, ten Alfuś, on jest jakiś dziwny. No, on mi nie pozwolił skoczyć. A mi tutaj nie pozwolił przejść. Hał, hał, ten, ten nowy pies jest jakiś dziwny, on mi nic nie pozwala. No wiemy, on jest właśnie jakiś dziwny. Dzień dobry, mogę coś wziąć od pana, na przykład tą karmę? Co to? Uuu, fajne. Dobra, a ja to wezmę dla mojego pieska. Uuu, orzeszki też lubi. E, dziękuję, proszę już iść. Ja tu dla niego wezmę. Chodź. Mm, lubię ciasteczka. Dawaj mi to. Skoro jesteś psem, to też możesz, no wiesz, robić kupę? No, tak, umiem. Umiem robić. No, umiem. Ale słodki ten, ten jest piesek. Ja taki nie jestem. Dobra, chodź, Alfuś. Idziemy do innego parku? Dobra, mi się tu nudzi. No dobra, chodźmy. Idziemy do innego parku? No, chodźmy z Alfusiem. Powinny mieć jakiś smycz. Może chodźmy do jakiegoś sklepu po jakieś rzeczy. Dobra, chodźmy. Chciałabym mieć jakieś stąd rzeczy. Kupimy? Tak, kupimy. Co? Gadający pies? Dziwne. Hm, przypatrzę się więcej. No dobra, no to chciałabym jakieś smycze. Ach, nie umiem tego otworzyć. Dobra, pomogę ci wybrać smycza. Otworzę ci to. Jaką chcesz smycz? Ale chcę jej podotykać i zobaczyć. Przez futro nic nie mogę. Michał, sprawdzisz, czy nikogo tu nie ma? Nie, nikt nie patrzy. Przemień się. Dobra.
Dobra, odejdźcie stąd, bo nie będę mogła się przemienić. I bum, bara bum. Co? Dziewczyna i pies? To jest jakieś niemożliwe. To jest niemożliwe. Dobra, chcę sobie mieć może taką smycz albo z gwiazdką. No, z gwiazdką. Albo z arbuzem. Lubię arbuzy. No, z arbuzem chcę. Ho, będę mogła złapać tego psa i normalnie sprzedać i będę mieć dużo hajsu. Hmm, ale fajne. Dobra, chcesz to? Mhm. Dobra, może chcesz, chcesz jakieś jeszcze miseczki? Dobra, chcę jeszcze to i to. Zabawka! Chcę się nią troszkę pobawić teraz. Dobra, to się przemień. Zdzichu, nic, nikt nie idzie. Sprawdzę z tej. Tutaj też nikt nie patrzy. Jest tylko kasjerka, ale ona tylko sobie macha tą ręką, jakby coś jej się działo. Dobra, przemieniam się, bo chcę to pogryźć. Dobra. Chodźmy tu, chodźmy tu jeszcze na, na ten, nad legowiskami. No, przyda się. Może weźmiemy ją taką kanapę. Tak. Mhm, kanapę. Ha, chodź ze mną! Ale słodki piesek. Dobra, uciekam stąd. <laughs> Mam słodkiego małego pieska, słodkiego małego pieska. Nie wiem, czy lubisz jelenia, ale tylko taki mam strój, niestety. Fausti, podoba ci się? Gdzie jest Fausti? Jaki gdzie jest Fausti? No nie ma Fausti. Gdzie jest moja siostra? <laughs> Nie, bez, spokojnie, odnajdziemy Fausti. Ale ja, ale ja chcę, gdzie jest Fausti? <laughs> Nie płacz, bo ci się makijaż rozmarze. No i co z tego? Ja chcę Fausti. Dobra, chodź, idziemy do parku jej poszukać. Może gdzieś poszła. To w tym sklepie. Dobra, pocieszyłeś mnie. Chodźmy. Przeszukaliśmy już cały sklep. Może gdzieś poszła. Dobra, chodźmy do parku. No. <laughs> Mogę już wchodzić. Oj, to nie tu. Muszę od nowa. I. Mm, Dobra, ściągam te uszy jelonka. Dobra, pójdę. Chodź, mały smarkaczu. Mm. Nie, mm, nie mów. Wróciłaś już? Tak, wróciła Majka. Co to? Po co przyprowadziłaś tu psa? Nieważne. Powiedz mi.
Nieważne. Powiedz, no proszę, proszę, proszę. Proszę. Julia, proszę, Julia. Dobra, powiem ci. To jest gadający, zmieniający się wilk. Pies. Wilkopies, taki wilkopies. Ta, na pewno, coś ci nie wierzę. O, wypuśćcie mnie stąd. Ona serio, ona gada. Ten pies, czy tam człowiek. No gada, bo to mag- magiczny pies. Nie jestem żadnym magicznym psem, po prostu jestem dziwna, tak się urodziłam i mam to gdzieś i jestem super. Gdzie ją znalazłaś? No, w takim sklepie. Przemień się proszę w ten, w jakiegoś zwierza, w jakiegoś zwierzaka. Umiem tylko w wilka i człowieka. Okej, to się przemień w tego człowieka. Zobaczymy, jak wyglądasz. No właśnie. Zobaczymy, jak wyglądasz. No, chcemy na ciebie popatrzeć. Dobra. Co takie zdziwione? Czemu ty nosisz bluzę? Jest bardzo gorąco. A czemu ty nosisz długi rękaw? On jest przewiewny. No i co z tego? Uuu, ale fajne. Dobra, co mogę z wami zrobić? Jestem trochę głodna. Ej, jesteś młodsza od nas. No i co z tego? Pamiętajcie, że jestem wilkiem i mogę was zaatakować. A my mamy skunksa, jeża i inne takie słodkie rzeczy. Chyba groźne. Nie, nie są groźne. Li, idź, pokażemy ci wszystko, co tu mamy. No. Chodź, najpierw musimy oczywiście zjechać. Ej, nie możecie po prostu zeskoczyć. Ło. I mamy też węża na oponach. Wszystko mamy. Mamy nawet pingwiny. To są zabawkowe. Tak, i mamy wróżkę Paulinę. Paulinę? Tak, która wszystko nam pokaże. Paulinko! Hasło trzeba. A no tak. Co tam? Aj, ufajdałam się. Hmm, co to za dziewczyna? Jestem ciekawa. No to jest taka dziewczyna, którą ja znalazłam w zoologicznym i ona umie się przemieniać w wilka. Mam ochotę to zobaczyć. Chcesz latać z piłką? Nie. No to lepiej szukaj. Nie. Gadaj. Dobra, to jest chyba ostatnie miejsce, które musimy przeszukać. No, całe miasto już przeszukaliśmy. No właśnie i nie ma... Patrz, jaki piękny wieniec! Chwila. Fausti! Nie chcę go więcej. Fausti, tęskniłam. Ja też tęskniłam. Co to są za dziewczyny? Wiedzą, kim jestem. Co? Wiecie? Tak, i to nagramy. Nagramy to. Szopek.
Ech, ech. Chwila! Ty masz skrzydła, jak na, nasza wróżka. No właśnie, umiesz nimi latać? Jesteś może wróżką? Jesteś dziwnym stworzeniem. No właśnie, jesteś dziwnym stworzeniem. Nie umiem latać. One są po prostu takie. Dziewczyny, umiem karate. A masz, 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 a masz. Macie, a macie, a ja, a ja. Dotykasz mojej siostry. No właśnie. Kuba, znaczy nie Kuba. Ym, jak się nazywałeś? Michał. Michał on się nazywał. Znaczy, Michał, co? Zabierzesz tej blondi y, tego kwiatka? Chcę go nosić, jest piękny. Dobra, chodź tu, blondi. Idziesz ze mną, zabiorę ci tego kwiatuszka. Dawaj mimo go mojej siostrze. O, wiem, co ci mogę dać w zamian. A, błoto, ufajtam się błotem. Trzymaj. No ja nie chcę być jelonkiem. Trudno, a ja mam kwiatka, ale on jest piękny. Bardzo się cieszę. Fajnie, że mnie odzyskaliście. No, Michał, trzymaj to, i, a ty się przemień, skoro już wiedzą. No właśnie. Nara. I jak wam się podobał ten odcinek? Piszcie po więcej takich odcineczków. Nie zapomnijcie o suba i lajka i pa pa!